Jesteśmy w północno-wschodniej części Francji, w jednym z najpiękniejszych miast Europy, w Strasburgu. Na zaproszenie europoseł Lidii Geringer de Oedenberg pięćdziesiąt osób z Dolnego Śląska wzięło udział w wyjeździe studyjnym do Europarlamentu. Stolica Alzacji przyciąga tysiące turystów z całego świata. Z pewnością warto odwiedzić ją ze względu na przepiękne zabytki, kuchnię, atmosferę jedyną w swoim rodzaju, ale także historię. Zabytkowe śródmieście Grand Ile, czyli Wielka Wyspa, zostało w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku wpisane przez UNESCO na listę Światowego Dziedzictwa Ludzkości. Wielką Wyspę otaczają wody rzeki Ill i kanału Faure-Par. Starówkę łączy z Nowym Miastem dwadzieścia jeden mostów i kładek. Każdy, kto choć raz był w Strasburgu, zapamięta niezwykły klimat tego miejsca. Wąskie uliczki, przepiękne zabytki, urokliwe kamieniczki. Tu ma się wrażenie, jakby czas zatrzymał się dawno temu. Strasburg targany był przez historię raz na jedną stronę granicy, francuską, raz na drugą, niemiecką. Wyraźnie widać tu mieszankę tych dwóch kultur. Francuzi twierdzą, że Alzacja jest najbardziej niemieckim regionem Francji. Niemcy natomiast, kiedy Alzacja należała terytorialnie do nich, mówili, że to najbardziej francuski region Niemiec. Połączenie tych dwóch kultur dało niesamowitą mieszankę. Powstał region, w którym zdecydowanie rysuje się prostota i niemiecka solidność, otoczona francuską lekkością, elegancją i wyrafinowaniem. W parku przy placu Republiki Gdzie spotykają się studenci i uczniowie, stoi wymowny pomnik. Przedstawia matkę bolejącą nad stratą dwóch synów. Obaj zginęli w czasie drugiej wojny światowej. Jeden za Francję, drugi za Niemcy. Najpiękniejszą częścią miasta jest La Petite France, Mała Francja, malownicza dzielnica rybaków i garbarzy, baśniowa kraina starych, pięknych kamieniczek, ukwieconych parków z mnóstwem knajpek i kawiarnianych stolików. Większość budynków wykonana jest tu w charakterystycznym dla tego regionu stylu szachulcowym, czyli tak zwane domy przysłupowe. Dodatkową atrakcją są kanały, po których kursują wycieczkowe stateczki. Podróże po rzece Ill są najlepszym sposobem na zobaczenie najciekawszych budowli Strasburga, a także poznanie ich historii. Każdy statek wyposażony jest w system AudioGuide, czyli każdy podróżny ma do dyspozycji słuchawki z nagraniami w różnych językach i może w czasie rejsu wysłuchać historii Strasburga. Łódki przepływają pod niezliczoną ilością mostów, czasami czekając, aż któryś z nich podniesie się lub obróci, aby można było przepłynąć dalej. Najbardziej charakterystycznym budynkiem Strasburga jest monumentalna katedra Notre Dame.
Najświętszej Marii Panny. Powstawała przez kilka stuleci, od jedenastego do czternastego wieku, dlatego tak różne są style architektoniczne świątyni. Podczas gdy prezbiterium jest romańskie, to nawy już gotyckie. Jej precyzyjne wykonanie przypomina najlepsze koronki. Wysoką wieżę katedry widać prawie z każdego zakątka miasta. Niestety, ze względu na zbyt bagniste wtedy podłoże, nie udało wybudować się drugiej wieży, co stworzyło, można powiedzieć, wrażenie brakującej części. Obecnie na wieży kościoła wisi szesnaście dzwonów o łącznej masie trzydziestu dwóch ton. Jeden z dzwonów to osiemnastowieczny Zechner Clock, który bije wieczorem o dwudziestej drugiej oraz cztery dzwony zegarowe, z których dwa mniejsze wybijają naprzemiennie kwadranse, a dwa większe pełne godziny. Muzyka dzwonów katedry strasburskiej jest zaliczana do najlepszych tego typu osiągnięć. Strasburg, jak większość francuskich miast, oferuje darmowe wejścia do muzeów w każdą pierwszą niedzielę miesiąca. Na tle renesansowego gmachu, który mieści dziś Izbę Przemysłu i Handlu, znajduje się pomnik Gutenberga, wynalazcy druku, który niegdyś mieszkał w Strasburgu, kilka lat przed osiedleniem się w Moguncji. Będąc w Strasburgu, nie sposób pominąć dzielnicę europejską, gdzie od tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku mieści się siedziba Rady Europy, a od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego Parlament Europejski. Radę Europy można zwiedzić po wcześniejszym umówieniu się w biurze, natomiast do Parlamentu Europejskiego wejdziemy tylko na zaproszenie któregoś z eurodeputowanych. Strasburską siedzibę Europarlamentu najlepiej charakteryzują dwa słowa: nowoczesność i rozmach. Parlament składa się z dwóch budynków, jednego nazwanego imieniem Louise Weil, działaczki na rzecz pokoju w Europie. Drugi, administracyjny obiekt to Winston Churchill. Przechodzi się do niego specjalnym łącznikiem nad rzeką Ill.
W parlamencie znajduje się kilka polskich akcentów. Wewnątrz budynku, na środku dziedzińca, który decyzją prezydium w styczniu dwa tysiące dziewiątego roku został nazwany imieniem Władysława Geremka, znajduje się szklana kula, dar wrocławian, która symbolizuje zjednoczony świat. Atmosfery panującej w tym mieście nie da się do końca opisać. Tu trzeba przyjechać i samemu poczuć ten niepowtarzalny klimat.